Siłę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Panie Boże, daj siłę. No właśnie, kochani, szósta niedziela, nie, przepraszam, piąta niedziela wielkanocna e, nie ma jakiejś specjalnej nazwy. Moglibyśmy ją może określić niedzielą Chrystusa drogi prawdy życia, bo dzisiaj na pytanie o drogę Tomasza, tego samego Tomasza, który, no właśnie, chyba tu się coś zaczęło w jego sercu dziać i chyba wyraził to w tym pytaniem: Panie, nie znamy drogi, pokaż nam drogę. A ten Tomasz przecież potem po zmartwychwstaniu, no właśnie, nie uwierzył. To znaczy na początku uwierzył, potem uwierzył, a tak bardzo chciał palce, rękę włożyć do ran Pana Jezusa na dłoniach, w boku. Moi drodzy, Tomasz pyta, Panie, pokaż nam właśnie drogę. Jezus odpowiada, ja jestem drogą, prawdą, życiem. Ostatnio wcześniej mówił, jestem bramą owiec, jestem pasterzem, a tutaj droga, prawda, życie. Kochani, czy my wybieramy w naszym życiu dobre Boże drogi? Czy idziemy za Jezusem, który chce nam wskazać tę drogę? Ona czasami jest cierniowa, ona jest czasami, żeby nie powiedzieć bardzo często, trudna. Tam są wiraże, tam są takie kocie łby, tam są takie zawijasy, tam są niebezpieczeństwa, coś, ktoś może wyskoczyć nagle. Ale czy chce iść tą drogą? Nikt nie powiedział, że będzie warto, łatwo, ale że będzie warto. E, prawda. Dzisiaj jest ogromny zamęt. Mnie to cały czas jakoś, moi drodzy, dotyka, że jest zamęt, jeśli chodzi o to, gdzie jest prawda. Nawet w całym Kościele nie wiadomo, za kim iść, kogo posłuchać. Jeden biskup mówi jedno, drugi mówi drugie. Chcesz tę prawdę, to trzeba paść na kolana i ostro sobie te kolana, moi drodzy, poranić, aby usłyszeć tego, który jedyny ma prawdę. Poznacie prawdę, mówi Pan, a prawda was wyzwoli. Kilka rozdziałów wcześniej w Ewangelii Jana, tam w ósmym rozdziale. My jesteśmy dzisiaj przy drodze prawdy, prawdzie życia, życie, o którym mówi Pan Jezus w czternastym rozdziale. Jezus, który jest w końcu życiem. Kochani, czy chcemy mieć, tak jak mówił ostatnio Pan Jezus, życie w obfitości? To takie przede wszystkim tu, wnętrze wypełnione, nie tylko tę otoczkę zewnętrzną, bo ona się skończy, bo ona jak bańka mydlana może po prostu prysnąć i człowiek może zostać naprawdę z niczym, dosłownie i w przenośni. Jak mam serce napełnione Bogiem, Bożą łaską, to tutaj jestem szczęśliwy, to ja mam życie w obfitości, to ja nie wegetuję, ja e, nie jestem uzależniony od osób, rzeczy, gadżetów. Ja po prostu żyję. Moi drodzy, prawda, droga, życie. Pan Jezus, potem, przepraszam, Filip włącza się do rozmowy i mówi: Panie, ale pokaż nam Ojca. Piękne to słowo, ja i Ojciec jedno jesteśmy, moi drodzy. Czy jak ktoś patrzy na Ciebie, to mógłby po Twoich słowach, czynach, po moich słowach, czynach powiedzieć: Ty i Jezus jesteście jedno. Widzę w Tobie Jezusa, przez Ciebie mogę dostrzec Jezusa. Niektórych to będzie boleć. Nie bójcie się, że komentują wasze zachowania, waszą wiarę. To dobrze. Jedni to przyjmą i się zastanowią, przynajmniej drudzy odrzucą. Ale ludzie gadali, gadają i będą gadać. Ale ktoś powiedział, dobrze, że gadają. To znaczy, że coś ich dotyka. Niech dotyka ich, nawet w komentarzach czasami niedobrych, brutalnych, oceniających, niech dotyka ich wasze postępowanie, wasze słowa, które nie będą pochodziły od was, będą z Bożego Ducha. Że potrafimy powiedzieć nie, kiedy wszyscy mówią tak i odwrotnie. Że potrafimy zająć jasne stanowisko i tak jak kiedyś Wyszyński kardynał mówił, non possumus, nie pozwolę, nie mogę się zgodzić na to czy na tamto. I tu moglibyśmy mnożyć różnego rodzaju przykłady. Nie chcę wybierać zła, chcę promować dobro, kiedy próbuje to demon właśnie pozamieniać. Moi drodzy, żeby być wyrazistym, żeby odkryć Jezusa drogę, prawdę, życie, potrzeba nam prosić. Cały czas, cały czas. Pamiętacie Samarytankę? Prawdziwi czciciele będą mi, mówi do niej Jezus, oddawać cześć w duchu i prawdzie. Potrzeba nam ducha. Ducha, który będzie nas mocno prowadził, mocno umacniał. I już niedługo, za trzy tygodnie zesłanie Ducha Świętego, potrzeba nam mocnego wołania o Ducha. Duchu Święty przyjdź. Odmień oblicze ziemi, cytując Jana Pawła drugiego, oblicze ziemi, tej ziemi. Niech nas prowadzi, umacnia, błogosławi nasz Wszechmogący, Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty. Amen.